Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam Was na przegląd nowości kosmetycznych z Rossmanna w portfolio makijażowym Your Kaya. Będzie przegląd dobrych produktów i złych. Zapraszam do oglądania. Tutaj mamy żele do brwi od Your Kaya. Niestety ja ich nie mogę polecić. Mają mikroplastik po pierwsze, po drugie alkohol denat. Także niestety producent tutaj powinien zmienić skład na lepszy, mając na względzie to, że jest to marka naturalna, więc tą naturalność powinni utrzymać. Tutaj mamy tusze do rzęs. Dwa kolory tuszy do rzęs. Brązowy i czarny. Który z nich jest dobry, który z nich jest zły, również się przy okazji dzisiejszego filmu dowiecie. Tutaj macie skład czarnego tuszu do rzęs. Oparty na wodzie, oleju słonecznikowym, alkoholu z grupy tłuszczowych, glicerynie, woskach, propanediolu, argininie, białku aminokwasowi, jak i również heksanediol, transporter przenikania, pantenol, mocznik, olej arganowy, witamina E, nieaktywna forma witaminy C, ascorbyl palmitate, olej słonecznikowy, biotyna. Skład tuszu w kolorze czarnym ma bardzo fajny skład. Więc mamy dobry czarny tusz do rzęs w Rossmannie, ale ten brązowy niestety jest gorszy. Także ten czarny tusz możecie ze spokojem kupować w Rossmann. Ma bardzo dobry skład. To się ceni. Ale Your Kaya powinna pracować jednoetapowo, a nie robić co inny produkt, inny skład. Należy to też brać pod uwagę. Więc tusz do rzęs dobry w Rossmannie mamy. Your Kaya moją rekomendację otrzymuje normalnie, bez problemu. Ale tutaj macie brązowy. Niestety on ma mikroplastik, on nie dostanie mojej rekomendacji, nie ma mowy. Nie ma mowy, produkt nie jest przeznaczony dla świadomych konsumentów, którzy unikają szkodliwych składników w kosmetykach. Także ten tusz do rzęs brązowy od Your Kaya został popsuty. Jeżeli firma zmieni skład, wrócimy do tematu. Tutaj mamy produkty makijażowe, kremowe. To nie są produkty sypkie. Tutaj mamy właśnie pielęgnujący róż do policzków, 4 kolory. Prezentują się opakowania tak. I tutaj właśnie mamy 4 kolorki. Co nam producent mówi o tych produktach? Odżywiająca formuła z witaminą E i C. Nasycona pigmentacja. Doskonale blendują się ze skórą. Takowe obietnice od producenta dostajemy. Także mając na względzie to, że jest to kremowa baza recepturowa, tak być powinno. Tutaj macie skład. I skład jest oparty na triglicerydzie, na oleju słonecznikowym, na woskach, na mice, kokoglicerydy o właściwościach regeneracyjnych, masło kakaowe, alkohol z grupy tłuszczowych, olej różany, witamina E, Jak najbardziej. Skład jest ok. Krzemiany, lecytyna. Ja tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Lizyna w śladowym stężeniu, aminokwas, barwniki, fenoksyetanol nie dla kobiet w ciąży, nie dla matek karmiących piersią. To trzeba od razu głośno powiedzieć. Tutaj zapraszam Was na przegląd kolorów. I tutaj macie pierwszy kolor tego różu w kremie. Widzicie, po opakowaniu formuła jest dość zbita. Ja niestety nie miałem chwili, aby zrobić Wam dzisiaj swatche, ale zrobię Wam następnym razem swatche tych róży. Ale tutaj chociażby Wam kolory pokażę, jak się prezentują w portfolio tych nowości, które pojawiły się w drogerii Rossmann. Także kolorów mamy 4, jak widzieliście. Także no, coś do wybrania jest. Także konsument na pewno znajdzie coś dla siebie w portfolio tych produktów. Także kolory prezentują się tak, zbite, masełkowate, treściwe formuły. Powinny się łatwo blendować, powinny się łatwo rozprowadzać, powinny nie sprawiać problemu. Także myślę, że będzie dobrze z tymi różami, że nie będzie katastrofy, że nie będzie źle. Także zdecydowanie kolory są nawet bardzo ładne, mogę powiedzieć. Brawo! Tutaj mamy kolejne nowości. Pielęgnujące rozświetlacze i bronzer. I bronzer. Czyli mamy rozświetlacz, bronzer od Your Kai. Czy są dobre składowo? Zaraz się okaże. Cena 50 zł. Coś czuję, że niedługo będzie promka na to. Także czy teraz kupować? Ja bym się wstrzymał. Bo może być tak, że za 2 tygodnie będzie promka i zapłacicie na przykład połowę mniej. Odżywcza formuła. Odżywiająca formuła z witaminą E i C. Stopniowanie intensywności koloru i blasku. Idealne konturowanie. To nam obiecuje producent Your Kaya. Słuchajcie, obiecywać można bardzo dużo. Praktyka tak naprawdę jest w stanie pokazać, czy tak jest. Dopiero praktyka, praktyczne użycie produktu. Bo tak naprawdę producent może sobie napisać wszystko. Dla mnie liczy się też skład kosmetyku. Więc tutaj macie skład bronzera. On też jest oparty na woskach, triglicerydzie, oleju słonecznikowym, na maśle kakaowym, na alkoholach z grupy tłuszczowych, także dobrze, emolienty, witaminka E, druga odmiana witaminy E, a nie odmianka. Olej jojoba, olej kokosowy, nieaktywna witamina C, ascorbyl palmitate, lizyna w śladowej ilości, aminokwas, barwniki, fenoksyetanol nie dla kobiet w ciąży, nie dla matek karmiących. I wszystko by było ok, gdyby właśnie nie ten fenoksyetanol, który uniemożliwia używanie produktu przez kobiety w ciąży i matki karmiące. Kolor bronzera też widać zbita, masełkowata konsystencja, masełkowata formuła.
Przyjemna dla oka. Przyjemna dla oka formuła produktu. Także jak najbardziej będą słocze, jak znajdę chwilę. Tutaj mamy rozświetlacze. Rozświetlacze od Your Kaya. Rozświetlacze również są kremowe. Nie są to produkty suche. Są to produkty kremowe. Także rozświetlacze prezentują się w taki oto sposób i też kosztują 49,99 zł obecnie w Rossmann. Tutaj macie skład rozświetlacza, oparty na mice, no wiadomo, bo musi być, olej słonecznikowy, wosk, też masło kakaowe. Bazy są łudząco do siebie podobne, tylko troszeczkę zredukowane albo bardziej podbite kluczowym, konkretnym składnikiem, na przykład stanowiącym bazę produktu. Tutaj na przykład jest to podbite miką jako składnikiem rozświetlającym, tak? Właśnie, ale baza typowo jest dość podobna do produktów kremowych w portfolio tej firmy. Skład jest ok, ale też jest fenoksyetanol, więc nie dla kobiet w ciąży, nie dla matek karmiących. Ja tutaj żadnych zastrzeżeń poza fenoksyetanolem do składu nie mam. Tutaj macie słocze. Tak wyglądają te rozświetlacze. One zastygają. One są zastygające. One są zastygające, zastygają, ale jakoś nieszczególnie szybko. I tak jakbym miał to teraz porównać, to takie zastyganie do 50%. Zastygające są, ale nie do końca całkowicie. Ale jednak zastygają. Także ogólnie, reasumując, produkty dobre składy, żele do brwi katastrofa, brązowy tusz katastrofa, pozostałe produkty jak najbardziej są ok. Ja tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń i moje polecajki mogą dostać. Jak znajdę chwilkę, zrobię Wam słocze dogłębne tych nowości. Pokażę Wam też szczoteczkę tuszu i tak dalej, i tak dalej. Na dzisiaj to tyle. Serdecznie Wam dziękuję. Jak się podobało, łapka w górę. Kocham Was, pa.